Wtorek, piąty tydzień wielkanocny. Pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich opowiada o tym, jak Paweł, który znajdował się w tym momencie z Barnabą w Listrze, zostaje ukamienowany, bo przyszli Żydzi z Antiochii, z Ikonium, podburzyli tłum i ukamienowali Pawła. Wydawało się, że Paweł został zabity, jednak Bogu dzięki nie stracił życia i razem z Barnabą udaje się do Derbe. I udaje się do Derbe i dalej tam głosi Ewangelię, chociaż wie doskonale, że przecież mało co stracił życie z powodu tego, że Ewangelię głosił. Widać jego zdeterminowanie, ale to, co bardzo mi się podoba w tym czytaniu, jest to, że on z tego Derbe wraca z powrotem do Listry. Wraca, żeby umocnić tych uczniów, którzy uwierzyli w Chrystusa. Wraca do miejsca, gdzie byłby mało co stracił życie. Nie ma jakiegoś takiego lęku czy jakiejś takiej niepewności. Kogoś pies ugryzł, to już nie chce do tego psa wracać. Ktoś w szkole źle został potraktowany, nie chce do tej szkoły wracać. Jakiś wujek czy ciocia źle o tobie gadała, nie chcesz potem znów iść do niej na imieniny. Niesamowitą zdolność ma święty Paweł wracania do tych miejsc, w których zostałem skrzywdzony. Jakby umiejętności przebaczenia tym miejscom, temu czasowi. To byłoby dobre zadanie dla nas, gdybyśmy spróbowali sobie wymienić, czy są tacy ludzie, takie miejsca, takie zdarzenia, które wycisnęły na nas jakieś negatywne piętno i żeby tam wrócić, po to, żeby jeszcze raz jakby nabyć nowych doświadczeń. Skoro były negatywne, chcę nabyć pozytywnych. Skoro tam mi zrobiono krzywdę, to teraz chcę, żebym tam doświadczył łaski. Moc ducha daje człowiekowi taką zdolność i wtedy też powoduje to, że zaleczane są nasze rany i powoduje to, że nie ma takiego miejsca czy człowieka na świecie, którego byśmy się panicznie bali. Już Ozeasz mówił o tej zasadzie: chodźcie, powróćmy do Pana, On nas pobił, On ranę zawiąże. Wracam do tego, który pobił, wracam do tego, który rany sprawił. Przedziwne to jest, psychologicznie bardzo trudne, ale niesamowicie uzdrawiające. Jeśli chodzi o psalm, to ciągle mam wyrzuty sumienia, jak słucham tych psalmistów, bo oni bardzo często zachęcają do wielbienia Boga. Niech Cię wielbią, Panie, wszystkie narody. Niech Cię błogosławią wyznawcy, niech mówią o chwale, żeby synom ludzkim oznajmić Twoją potęgę. Niech usta moje głoszą chwałę Pana. Ciągle w tym psalmie jest mowa o tym, żeby chwalić Boga, żeby opowiadać, jaki On jest wielki, opowiadać, jaka jest wspaniała Jego potęga, opowiadać, jakie jest Jego królestwo. Zbyt często także w moim życiu mówię o tym, co trzeba robić. Zbyt często zwracam uwagę na to, co jest grzechem. Zbyt często opowiadam nawet o sobie, czy o sprawach takich ludzkich, a za mało jest takiego zachwytu nad Bogiem, jak bywa wśród ludzi, którzy są zakochani, wśród ludzi, którzy podziwiają to, co jest przedmiotem podziwu. Rodzice częściej mówią o dzieciach niż ja o Panu Bogu, że brakuje nie tylko mi, ale wydaje mi się, że wielu z nas brakuje chrześcijan takiego przede wszystkim zapatrzenia się na Niego, zapatrzenia się na Boga. Bo jak się człowiek zapatrzy, doświadczy, to będzie chciał opowiadać, bo przecież to jest automatyczne.
Jeśli chodzi o Ewangelię, Jezus mówi do uczniów: pokój zostawiam wam nie tak jak świat. Ja wam daję swój pokój. I mówi o tym, że władca tego świata nadchodzi, nie ma on nic jednak swego w Jezusie. Wiem, że to nie jest może modne i wiadomo, że nie można, czy można być źle zrozumianym i dobrze byłoby nie być źle zrozumianym, ale kiedy Jezus mówi, że tym światem rządzi zły duch, rządzi szatan, to jest bardzo mocne sformułowanie. Kiedy Jezus mówi, że świat nie da ci takiego pokoju, jak ja dam, to jest bardzo mocne sformułowanie. Państwo Boga i państwo człowieka, cywilizacja śmierci, cywilizacja życia, Kościół i antykościół, jakkolwiek byśmy to nazwali, to żeby mieć taką świadomość, że nie da się na tym świecie stworzyć takiej rzeczywistości, w której wszyscy będziemy się kochali, wszyscy będziemy po prostu dla siebie dobrzy. Żeby mieć świadomość, że dojrzałość polega na tym, że ja mam świadomość, że rządzi tym światem diabeł, że rządzi tym światem szatan w tym znaczeniu, że jakby najważniejsze instytucje, czy najważniejsze państwa, czy może w pewnym sensie najważniejsi ludzie nie są kierowani łaską Ducha Świętego, czy łaską Jezusa Chrystusa. Takie krzywdy, jakie robimy ludziom, czy takie krzywdy, jakie robimy społeczeństwu, są dowodem na to, że to nie jest pokój, który pochodzi od Jezusa Chrystusa. Nie, jeśli chcemy trwać w Jezusie, to musimy do Niego przylgnąć, ale też mieć taką świadomość, że czasem trzeba się odciąć od tego świata, od tych ludzi, od tych środowisk czy od tych wpływów, które mogą nam zniszczyć pokój Chrystusowy. Tu nie chodzi o to, żeby przekreślać ludzi, nie chodzi o to, żeby uważać ich za gorszyć, ale chodzi o to, żeby mieć świadomość, bo nie każdy człowiek mnie doprowadza do Chrystusa i nie każdy człowiek doprowadza mnie do Bożego pokoju. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.